Dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie w Urzędzie Miejskim na konferencji prasowej. Dzisiaj spotykam się z państwem po to, aby przekazać informacje mieszkańcom Starachowic za państwa pośrednictwem dotyczące budowy stu obwodnic. Program rządowy został ogłoszony w weekend. W tym programie znalazły się cztery obwodnice, które znajdują się w województwie świętokrzyskim. Są to dwie obwodnice, które znajdują się w powiecie starachowickim. Z tych czterech obwodnic w województwie świętokrzyskim, dwie znajdują się w powiecie starachowickim i są to niesamowicie ważne dla naszego miasta, dla naszego powiatu i dla naszego regionu inwestycje. Pierwsza z nich to długo, bardzo długo wyczekiwana budowa obwodnicy Wąchocka, czyli połączenia pomiędzy Skarżyskiem, Kamienną a Starachowicami z ominięciem Wąchocka, Rataj, tych wszystkich miejscowości, w który, przez które w tej chwili przebiega droga krajowa numer czterdzieści dwa. Przez wiele lat ta inwestycja była, jej realizacja była odkładana w czasie, przede wszystkim ze względów finansowych, dlatego że koszt realizacji tej inwestycji szacowany jest na ponad sześćset milionów złotych. Droga ta została zaprojektowana w najwyższym standardzie, a to rodzi koszty i przez te koszty wysokie często było tak, że te terminy się odsuwały. Cieszę się, że w tym programie stu obwodnic, na który rząd przeznacza finansowe środki, będzie budowa obwodnicy, jest budowa obwodnicy Wąchocka, tym śladem, który został zaprojektowany. Drugą obwodnicą, która jest niesamowicie ważna dla naszego miasta, jest projekt, o którym mówiłem Państwu przed wyborami samorządowymi w dwa tysiące osiemnastym roku. Kolejny raz spotkaliśmy się i powiedziałem o tym projekcie w roku dwa tysiące dziewiętnastym we wrześniu. To był pomysł na wyprowadzenie ruchu tranzytowego z naszego miasta poza jego granice poprzez budowę tak zwanej trasy północnej. Przy czym w wyborach samorządowych pokazywałem i podawałem, że ta trasa miałaby się rozpoczynać od ulicy Batalionów Chłopskich, od jej przedłużenia. Natomiast we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy już była informacja o tym, że północno-zachodnia obwodnica Starachowic zostanie sfinansowana w ramach programu Mosty dla Regionów, ten pierwszy etap, czyli powstanie, może pokażę, będzie łatwiej odnaleźć się na mapie, czyli powstanie ten fragment od Wąchocka przez estakadę nad torami kolejowymi i nad rzeką Kamienną, ze zjazdem na wysokości nowego, zakład, na nowego zakładu firmy Cerrad, czyli strefę ekonomiczną, aż do wyjazdu z miasta pomiędzy osiedlem Buga, pomiędzy ulicą, pomiędzy Bugajem a wjazdem na elaborację.
Ta obwodnica powstanie w ramach programu Mosty dla Regionów i będzie budowana przez Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich. Przypomnę, że pracę nad dokumentacją i po uzyskaniem decyzji środowiskowej rozpoczęliśmy dla tej inwestycji w roku dwa tysiące czternastym, a właściwie już w dwa tysiące piętnastym, czyli mamy tak naprawdę pięć lat przygotowań, dokumentacji, decyzji środowiskowych, więc to trwa bardzo długo. I wtedy, gdy już było wiadomo, że finansowanie na tę, na tę obwodnicę jest, ośmieliłem się, aby pokazać dalszy ciąg, czyli to, co chciałbym, aby zostało zrobione w kolejnym etapie, czyli wybudowanie tak zwanej trasy północnej i poprzez obwodnicę północno-zachodnią i trasę północną plus drogę od ulicy Iłżeckiej w stronę e, drogi krajowej numer dziewięć, przeprowadzenie drogi krajowej numer czterdzieści dwa. Właśnie tą trasą. Do tej pory, szanowni państwo, trasa czterdziestki dwójki przez miasto, tak zwane przejście przez Starachowice w Nowym Śladzie miała wyglądać w ten sposób, że wiele domów przy ulicy Kieleckiej, przy ulicy Alei Niepodległości, Ostrowieckiej zostałoby wyburzonych po to, by mogła powstać ta trasa przez miasto. Zaproponowałem inny, alternatywny wariant wykorzystania obwodnicy północno-zachodniej z włączeniem się w drogę, w, w tak zwaną obwodnicę Wąchocka, która będzie kończyła się na Wygodzie, aż do drogi krajowej numer dziewięć, czyli od drogi czterdzieści dwa do drogi numer dziewięć, z takimi włączeniami przy ulicy Batalionów Chłopskich z łącznikiem, który wybudowaliśmy, ulicą Kopalnianą, ulicą Leśna Kościelna, czyli Rondo i ulica Krańcowa i Iłżecka w mieście, tak aby mieszkańcy Starachowic i wszyscy ci, którzy do Starachowic przyjeżdżają, mieli kilka zjazdów z obwodnicy i by mogli w jak najszybszy i jak najłatwiejszy sposób znaleźć się tam, gdzie chcą dotrzeć. Ten pomysł został przeze mnie przedstawiony zarówno w Świętokrzyskim Zarządzie Dróg Wojewódzkich, jak również w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. I tu chciałem podziękować panu dyrektorowi Krzysztofowi Strzelczykowi, który ten pomysł przelał na papier, na dokumenty, które były niezbędne do tego, żeby można było zgłosić budowę tej obwodnicy do programu rządowego sto obwodnic. I chciałbym podziękować serdecznie pani poseł Agacie Wojtyszek, która później popilotowała ten projekt dalej i która starała się o to, aby on wszedł do realizacji w ramach tegoż programu. To, co, to, te informacje, które otrzymałem w sobotę O tym, że jedna i druga obwodnica znalazły się w tym programie, ucieszyły mnie bardzo, dlatego że wielokrotnie było tak, że w tych rozmowach, które prowadziłem na różnych szczeblach, padało, że jakby jeśli chodzi o obwodnicę Wąchocka, to szanse jakieś są. Jeśli chodzi o obwodnicę Starachowic, to niewielkie, dlatego że jest to kwestia dopiero dokumentacji, przygotowań, które trzeba rozpocząć. Najważniejsze jest jednak to, że te przygotowania się rozpoczną, że inwestycja będzie finansowana przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, czyli dokumentacja także, a przez to gmina nie będzie musiała tych środków wydać z budżetu swojego. Dlatego, że powiem Państwu, że na sesję lutową lub marcową mieliśmy przygotować środki na wykonanie dokumentacji tak zwanej trasy północnej, ponieważ traktowałem ten projekt wielowariantowo. Albo program sto obwodnic, jeśli się uda, czyli Generalna Dyrekcja, albo Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich w ramach R P O Województwa Świętokrzyskiego, gdzie uzgodnione miałem, że my jako gmina sfinansujemy dokumentację, natomiast będzie możliwość finansowania tego etapu, czyli trasy północnej w ramach R P O Województwa Świętokrzyskiego. Albo ten trzeci, już najtrudniejszy do realizacji plan to był taki, że gmina w ramach Funduszu Dróg Samorządowych sfinansowałaby budowę trasy północnej, przy czym wtedy, gdy o tym mówiłem, liczyliśmy na osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie ze środków z Funduszu Dróg Samorządowych. Jak wiemy, w tej chwili gmina może otrzymywać tylko i wyłącznie pięćdziesiąt procent. Mówiłem o tym w ubiegłym tygodniu na konferencji, że staramy się z panią poseł, aby dofinansowania do kluczowych inwestycji mostowych, obwodnic w ramach Funduszu Dróg Samorządowych wynosiły nie pięćdziesiąt procent, a osiemdziesiąt procent jakby z, już żeby to wynikało z programu i żeby te dofinansowania były kwotowo większe, dlatego że trzydzieści milionów złotych to jest najwyższe dofinansowanie, które można uzyskać. Natomiast projekt może pochłonąć więcej środków, tak samo jeśli chodzi o wiadukt na Dolnych Starachowicach, jak również obwodnicę. No, szczęśliwie okazało się, że będzie to wariant dla nas, jako dla gminy, najlepszy, dlatego że z wieloletnich planów, które były przejścia drogi krajowej numer czterdzieści dwa przez Starachowice, będziemy mogli wreszcie odejść. Uwolni się w ten sposób możliwość realizowania inwestycji, remontów przy drogach przebiegających przez nasze miasto, gdzie mieszkańcy jak na szpilkach czekali na wywłaszczenie i na to, aby ich nieruchomości zostały wykupione i żeby była tam realizowana droga. W wielu przypadkach przez to nie można było prowadzić remontów, w wielu przypadkach przez to nie można było inwestować, natomiast Mam nadzieję, że również w dokumentach planistycznych niedługo to przejście przez Starachowice zostanie zlikwidowane i będzie można te ruchy mieszkańców uwolnić, a Starachowice zyskają pełną obwodnicę łączącą drogi krajowe czterdzieści dwa i numer dziewięć właśnie tym śladem północnym, północno-zachodnim i że ta inwestycja zostanie zrealizowana jak najszybciej. Jeśli chodzi o obwodnicę Wąchocka, to w tym roku ma być ogłoszony przetarg na wybór wykonawcy prac. W przyszłym roku ma być podpisana umowa i na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powinna rozpocząć się budowa obwodnicy Wąchocka, czyli tego połączenia od Skarżyska do Starachowic. Jeśli chodzi o budowę obwodnicy północno-zachodniej, w tym roku powinna być zakończona dokumentacja i w tym roku powinien być ogłoszony przetarg na wybór wykonawcy prac. Jeśli chodzi o tą tak zwaną trasę północną, czyli zaprojektowanie kolejnego etapu, to do, dwa tysiące, do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego Generalna Dyrekcja planuje uzyskanie wszystkich dokumentacji i wtedy tak naprawdę dopiero będzie można mówić o zorganizowaniu przetargu na wybór wykonawcy prac. Jak widzimy na przykładzie obwodnicy północno-zachodniej, przygotowywanie dokumentów y, związanych z budową zajmuje często dużo więcej czasu niż sama budowa. W przypadku trasy północnej powinno to być o tyle łatwiejsze, że partnerami przy projektowaniu nie będą tak trudne firmy jak Polskie Koleje Państwowe czy instytucja, którą są Wody Polskie, która odpowiada za rzeki na terenie naszego kraju, bo w przypadku obwodnicy północno-zachodniej nałożyło się kilka tematów do rozstrzygnięcia. Włączenie z drogą krajową, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad, z którą trzeba uzgadniać dokumentację, Wody Polskie, jak również Polskie Koleje Państwowe plus Lasy Państwowe. Jak wszyscy Państwo doskonale sobie zdajecie z tego sprawę, realizacja inwestycji z tak dużymi partnerami i tak scentralizowanymi często jest dużo trudniejsza. W przypadku trasy północnej tych partnerów do rozmów, do konsultacji, do uzgodnień będzie po prostu dużo mniej i liczę na to, że szybciej ta dokumentacja będzie mogła być wykonana. To tyle ode mnie.